Okay, let's go to work.
No dzisiaj yy, mamy ósmego listopada. Na dzisiaj miałem wystawionego calla sell na dwie opcje na T L T w cenie dziewięćdziesiąt dwa. Jest dziewięćdziesiąt dwa przecinek zero osiem. Ja wiedziałem akurat, że troszeczkę może być wyżej, ale zobaczymy. No to jest, zobaczymy pod koniec sesji, czy nie będą spadki dzisiaj przy piątku. Wtedy może być tak, że, że on zejdzie poniżej dziewięćdziesięciu dwóch, ale i tak zamknięcie czasami jest tak, że właśnie po sesji ta cena czasami lekko odbija do góry albo lekko w dół, więc, więc może wejść. Aktualna cena T L T jest dziewięćdziesiąt dwa przecinek zero siedem, to jest chyba siedemdziesiąt pięć centów więcej, ale zmienność jest bardzo niska, czternaście procent z tego co widzę, więc jak się sprzeda, to się sprzeda, z tego powodu nie będę płakał. E, mam dzisiaj trochę opcji wygasających na właśnie T L T, mam e, na, na tym koncie jednym, bo na drugim mam jeszcze inne, e, tylko że tam mam puty kupione, no więc tam mam na te różne ze spreadami brałem na innym koncie, więc zobaczymy tam później. Czy ja zobaczę, bo to nie udostępniam. E, no i najwięcej będzie piętnastego, na piętnastego będzie najwięcej też opcji mi wygasało. Na, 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 na ropę E T F a, na spółki europejskie, na Nvidię, na spółki wzrostowe, na złoto, na srebro i na S and P pięćset. No i zobaczymy, więc część, część opcji już tak staram się, żeby albo je zamykać, albo żeby wygasały mi, żeby nie mieć tylu opcji, bo za dużo opcji jest, ja później to cięż, ciężko jest kontrolować. Im więcej opcji, tym ciężej jest kontrolować, a można mieć dużą ilość opcji, yy, przykładowo, nie wiem, osiemdziesiąt opcji, no ale to na, wtedy no minimum portfel taki wolny, no to sto tysięcy dolarów, żeby w razie czego no nie przegapić ten przypisany i tak dalej, bo na tak dużym ilości opcji zawsze będzie ilość przypisane opcji, tak? Więc, więc mam też y, Bito kupione, czyli y, Bitcoina mam czterysta kupionych, więc też jest wystawiona opcja call na sprzedaż tych Bito i akurat tu mi zależy, żeby zeszły. Chciałbym je sprzedać i sobie puta później wystawić. On jest problem jest z tym, tym E T F-em taki, że tam jest dość, oni wprowadzili te dywidendy dość wysokie i to zaburza całkowicie tego E T F-a. I oni mogą, oni dorzucili te dywidendy, później usuną te dywidendy i, i, i tu powstaje właśnie taki problem z tym.
Eee, no, część pozycji już pozamykałem wczoraj, też nie powiem, taki J P Morgan, inny tam pozamykałem, bo tam stopy zwrotu pewnie z osiemdziesiąt procent, więc niektórych nie chcę, niektóre, niektóre zostawiam tylko pod dywidendy ewentualnie, żeby jakaś tam e, kasa, jak to się mówi, na życie była. Z Interactive Broker akurat łatwo się to przelewa, więc nie ma tam problemu, bo są różne konta, mam w różnych walutach, więc szybko, sprawnie to odbywa się. E, No nie, czekamy do, do końca sesji, zobaczymy, jak to tam mniej więcej i, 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 i czy będą dzisiaj spadki się zaczną, czy to w poniedziałek yy, będą, czy może nic nie będzie. Na razie jest uspokojenie rynków. Yy, uspokojenie, obniżki stóp były zero przecinek dwadzieścia pięć, więc, więc też uspokojenie. No i te T L T, no rynek wyprzedził dość mocno obniżki stóp, więc te T L T ze stu dolarów spadły na osiemdziesiąt osiem dolarów, czy osiemdziesiąt dziewięć. No i to jest właśnie to ryzyko, bo jeżeli mamy na jednej sztuce dziesięć dolarów, no to na takiej opcji będziemy mieli minus tysiąc. Jeżeli mamy dwie opcje czy pięć, no to no niech będą pięć opcji do grania, no to mamy minus pięć tysięcy. No to jest do, dość duża strata w krótkim terminie, więc T L T jest dość niebezpieczny do grania czasami. Tam rynek lubi trochę wyprzedzić albo się cofnąć, a do, dość spore spadki były na T L T i no ta zmienność jest dość niska, więc nawet odrobienie strat jest no, bardzo trudne i ciężkie, więc ja ogólnie T L T nie handluję. To akurat teraz, ze względu na to, że jest w miarę atrakcyjna cena i teraz, ale ja, ja w ciągu roku, w ciągu całego, jeśli policzymy od stycznia, no to do, dopiero w listopadzie teraz dotknąłem T L T. Dopiero mam tam z dziesięć zagrań czy ileś na T L T. Tak to T L T nie, nie dotykałem, bo niebezpieczne, bo kiedyś kupiłem ewentualnie sobie tylko T M F, to są lewarowane instrumenty i, i, i na nich dobrze nie wyszedłem, więc, więc nie, nie dotykam w ogóle niczego, co jest z, ob-, z obligacjami ogólnie związanego. Jest to trudne przewidywanie, rynek wyprzedza bardzo szybko coś, później się cofa. Nie, nie jest, nie jest to dobre, nie jest to dobre. Yy, wiem, że niektórzy grają na T L T. Yy, niech sobie grają. Mnie, mnie nie jara. Ja, ja lubię zarobić tysiąc dolarów czy pięćset dolarów, a nie tam takie pstrykanie małe. To, to dużo czasu się spędza na takim pstrykaniu dziesięciodolarowym. Ja wolę na inne, na A G Q kupiłem lewarowane srebro, no to tam osiemset dolarów. No, kupiłem chyba T i S M H tysiąc pięćset dolarów, więc, więc wolę większe jakieś kwoty niż pstrykanie. No ale teraz mam dużo czasu, akurat na te pstrykanie jest odpowiednia cena, to popstrykam, później zmieniam na instrumenty inne. Aktualnie w poprzednim miesiącu grałem na dwudziestu chyba różnych instrumentach, więc ja się jednego instrumentu nie trzymam, tylko zmieniam. W zależności co się dzieje i tak dalej. O, na drugim koncie miałem y, dość sporo opcji na Google'a.
Googlem trochę pstrykałem, tam spadł, więc w tą, w tą, no ale dostałem, Google spadał, zostałem spreada, spreada wystawiłem i niestety dostałem przypisanie. Ktoś wypchnął widocznie, to leciało, wypchnął, jakby <laughs> jedna noga mi została, ale to znowu szczęście było, bo ta jedna noga no już się realizowała, więc na tej jednej nodze, czyli puta buy, którego kupiłem, no to tam sześćset dolarów dostałem, nie? A tak normalnie jakby spread został zamknięty, to bym miał zero z niego, tak? Zero. A w związku z tym, że on był przed czasem dużo, tam chyba zostało dwa tygodnie, czy już nie pamiętam, czy miesiąc, no to, no, no to akurat to zostałem przypisanie na Google'a i, do, i, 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 i czyli ten, ten sell put został zrealizowany, a sell buy, czyli put, został nie, nie, nie zrealizowany, więc mimo że Google spadał, znaczy Google spadał cały czas dalej, dalej, bo ja miałem chyba na sto sześćdziesiąt pięć albo na sto pięćdziesiąt pięć, nie pamiętam. On leciał do tam sto czterdzieści czy ileś, więc tam sześćset dolarów akurat. Sprzedałem go w sześćset dolarów i później czekałem tylko już na, na ewentualne odbicie, jak odbije. No, a nie było to korzystne dla mnie, bo musiałem czekać ze dwa tygodnie czy trzy, żeby wyjść na tym odpowiednio, a było to akurat na marginie, na kredycie, który tam był piętnaście procent dostałem, więc do, dość sporo, więc też przy takim czekaniu dłuższym, no niestety przy kredytach brokerskich często jest tak, że nie jest to do końca opłacalne. Interactive Broker ma niskie kredyty, sześć procent, można duży brać, więc to, to jest akurat duży plus, ale można się pośliznąć, bo, bo jakby w Interactive Broker ciężko jest dojrzeć, e, jak to będzie spadać i poza tym margin mi raz konto wykończył, bo o, o dziesiątej godzinie wykończali mi konto i problem jest z Interactive Broker, że on, oni mają dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak coś właśnie ten kryzys był w Japonii, tam nie kryzys, tylko te spadki były, to, to szło na cały rynek i mi konto czyścili niestety o dziesiątej godzinie nie mogłem, a miałem opcję na, na Q Q Q, no to na I S M H, no to jakieś miałem na pięć, na siedemdziesiąt tysięcy dolarów miałem, więc, więc do, do siedemdziesiąt tysięcy dolarów kwota, więc dość spora, nie, chyba po dwa, no ze sto tysięcy miałem dolarów, więc no niestety parę procent w dół zaczęło to gwałtownie lecieć do góry, ja miałem dużo opcji, miałem bardzo dużo, przeholowałem akurat wtedy, więc wystawiłem troszeczkę więcej opcji, dostałem dwa tysiące dolarów, a skończyło się na stracie tam iluś tysięcy dolarów, więc, więc z Interactive Broker jest właśnie problem ten, że po prostu działa dwadzieścia cztery na godzinę i oni wcześniej to wszystko zaczynają i jak coś to no, niestety jadą. Inni brokerów zaczynają według godziny sesji i tam nie, nie ma takich odchyłów, tak? Jak chwilowo jest ten, no to tak nie poleci. Niestety Interactive Broker jest dobry, ale niestety ma też bardzo duże minusy właśnie ten, że, że my, Opcje niby są od szesnastej do dwudziestej drugiej, ale to niestety nie jest prawda. Oni nie mogą opcji sprzedać, ale od razu jak się otwiera rynek, to bum. O, o, pierw kasują inne pozycje, a później nawet nie zdąży się nic zrobić, zabezpieczyć puta nic. Od razu jak otwarcie jest, od razu wyprzedają opcje, wszystko i to jest duży problem. To mi się bardzo nie podoba. A dlatego też yy, jakby Interactive Broker nie powiększam jakby kwoty yy, wpłat już od dawna i, i zostaję na tym, czym jest właśnie z tego powodu, bo to mi się nie podoba. W opcjach jest bardzo duże ryzyko. Opcje są mega ryzykowne i mówię, no minimum sto tysięcy dolarów na koncie czystej gotówki. I inaczej to jest niebezpieczna gra, a, a, a nie ma jak działać, bo, bo jeżeli giełda opcji jest nieczynna, to nie możemy nic zrobić. No i tak nam czyszczą, bo mamy inne pozycje, mam inne pozycje jak Amazon, Google'a, Microsoft. Miałem Apple'a trzysta, Apple'a miałem niecałe trzysta sztuk. No ale musiałem też, bo opcję jedną miałem, miałem, ktoś zrealizował przed czasem, rok, rok, miałem na ponad rok, ktoś <laughs> około roku wcześniej zrealizował opcję, bo Apple ten moment był, kiedy spadał. Ja sobie opcję puta wziąłem na wyższą cenę, żeby lepiej później sobie, a już miałem Apple'a ileś, ale niestety ktoś przed rok czasu wcześniej zrealizował opcję i niestety mi, mi to duże ryzyko miałem, musiałem kombinować jak tu ewentualnie, żeby, bo miałem i swoich, i ten, i, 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 i więc opcje nie są bezpieczne, są no, dość ryzykowne są i kupę jest zabawy, kupę przyjemności jest przy tym, ale no najlepiej mieć, najlepiej mieć gotówkę w billsach, czy, czy, czy bonach skarbowych, czy jakichś tam krótkoterminowych, ale bardzo krótkoterminowych, na rynku pieniężnym ogólnie, jako zabezpieczenie tej kwoty, której gramy przy realizacji. Jeżeli gramy na, na przykład na T L T na pięciu opcjach, no to powinniśmy mieć yy, na pięciu opcjach, jeżeli gramy, no to powinniśmy mieć na polskie złoty około dwustu, no około dwustu tysięcy na samym tym, a nagram na większej ilości opcji różnych, nie, nie stosuję się do jednej. Więc na nasze około dwustu tysięcy powinniśmy mieć zabezpieczenia, bo broker to tam on troszeczkę takie fikcyjnie liczy, on nam liczy, yy, yy, zależy od instrumentu, on nam to przelicza, jaki tam margin jest, jeden jest dwudziestoprocentowy na czymś i tak dalej, on to przelicza i to, ale przy spadkach on to znowu przelicza i tak jak delty, no delta, jak dzisiaj będą spadki, to delta się w ogóle zmieni, to w ogóle ja, ja nie biorę, nie, nie do końca biorę pod uwagę tak deltę. Tak inni się afiszują z tymi deltami, siedzą ile to deltę, ale to nic nie daje, jeżeli y, y, raptownie wzrosną mi albo spadnie, to i tak delta jest już nie, nie ważne, delta jest przy spokojnym tym, a nie jutro i tak jest inna delta. Więc tak samo jest z, z instrumentami, jeżeli raptownie przyjdzie spadek, boom, no to, to, to całkowicie zmienia się margin, tak? I, i e, mieliśmy, e, oni Power Buy, da, da, Power Buy dają na, na przykładowo na sto czy tam dwieście tysięcy, wy sobie kupicie, a tu raptownie popłynie trochę i to, to, to szybko leci. Jak są spadki gwałtowne, to tak szybko leci, że człowiek nie jest w stanie nadążyć za tym. Dlatego duża ilość opcji jest właśnie problematyczna. Ja miałem dość sporo wtedy i ogarnięcie tego wszystkiego jest bardzo ciężkie. No ja wiem, że dużo, dużo osób, które grają profesjonalnie na, na tym, ale mają po parę milionów dolarów kapitału, no to oni mają dużo, bo oni często wystawiają po sto opcji, a nawet i więcej, i oni tego nie ogarniają, po prostu jak się zrealizuje, część zamykają wcześniej, a część jak poleci, to poleci, oni nie widzą wszystkiego, więc i tak. Więc rynek opcyjny jest fantastycznym rynkiem, więc, więc, yy, ale niestety trzeba wszystkie newsy, wszystkie ten śledzić i e, no czasami trzeba odetchnąć, tak, bo, bo jeżeli będziemy codziennie na rynku, to, to my wytrącimy się, my musimy w rytm muzyki, w rytm fali. E, jeżeli w rytm fali działamy na rynku, to, to będziemy spokojnie pływali na nim, tak, ale, ale jeżeli będziemy za dużo siedzieli przy tym non-stop, no to nie, dlatego ja, ja staram się dużo nie siedzieć przy tym, tylko trochę zleceń i w zasadzie tak, żeby mieć tydzień wolny, ale teraz częściej operuję, bo jest dużo się dzieje, dużo zmiennych jest i, i przy tych wyborach dużo, a tak to zostawiam raczej na, na tydzień czy na miesiąc, żeby nie, nie, jakby przy tym nie siedzieć, bo to jest strata czasu. No wtedy dużo błędów się popełnia, dużo transakcji się robi i jest niekorzystnie. A teraz mam transakcji tysiąc, tysiąc trans, chyba tysiąc transakcji, nie pamiętam, nie liczyłem wszystkich. Problem z tym właśnie liczeniem, liczeniem na polski podatek. A tam dziennie tego dolara trzeba to wszystko, to jest masę tego przeliczania, mnie to strasznie denerwuje, ale nie, może tysiąc transakcji mam, więc muszę to uporządkować wszystko, ale jak ja mam za to się zabrać, to, to zawsze kombinuję tak, żeby się za to nie zabierać. No, dobra. Dzięki, to tyle w temacie.